Witam wszystkich. Dzisiaj skończyłam czytać książkę Times New Romans od Julii Biel. I w tym filmiku podzielę się swoimi wrażeniami, trochę wam opowiem, o czym jest ta książka, jak podpowiada tytuł. Oczywiście to jest romans. Nie no, ja czuję taką lekkość, mi się tak podobała ta książka, bawiłam się fajnie przy tej książce. Naprawdę mi się podobała, więc jednym słowem polecam. Jakie motywy znajdziemy w tej książce? Oczywiście enemies to lovers, childhood friends, slow burn, if I'm not mistaken. Jeżeli się nie mylę, to chyba też slow burn, ale trochę nie ogarniam, czy mogę tu go użyć. Okej. Krótko mówiąc, jest główna bohaterka, która ma na imię Eli, i główny bohater Theo. Tio, Tio się nazywa jakby w audiobooku. Ja słuchałam audiobook za 4, za 5 dni, okej, podsumowując 5 dni, przesłuchałam ten audiobook i bardzo mi się podobało, naprawdę. Bardzo fajnie. Jedyne co, pan, który robił voice-over, jak to się nazywa, jakby który gra, nie wiem, aktor głosowy tego Tio był jakiś za gruby i ja sobie wyobrażałam inny głos tego głównego bohatera, ale to ma nic wspólnego z książką Times New Romans. Okej, opowiadając, no to tak, są te dwie osoby, Eli i Theo, Theo. Okej, będę mówić Theo, bo tak jest łatwiej, którzy kiedyś w dzieciństwie byli przyjaciółmi, ale coś się stało. Teraz, w teraźniejszości, muszą napisać razem książkę. Eli jest autorką kryminałów, a Theo jest autorem romansów. No i więc muszą razem napisać romans. No i głównie to na tym się polega, że oni muszą napisać ten romans i tyle. Naprawdę mi się podobało. Jest trochę scen, chyba z dwie sceny 18+, ale jakoś nie są jakoś za bardzo znaczące, są tam dorzeczne. Nie powiem, że na przykład w Icebreakerze nie były dorzeczne, bo były, ale trochę Hannah Grace przesadziła tam. A w Julii Biel ona napisała to tak wszystko dobrze. Ja chodziłam sobie po Krakowie, sobie chodzę i się uśmiecham, chodzę i się coś tam. <gasps> Normalnie siedzę na przerwie tak, albo no nie, no nie, no way it's happening. Dosłownie cały czas miałam jakieś takie burze emocji, przeżywałam razem z postaciami te wszystkie akcje, nie wiem. Bardzo mi się podobało, naprawdę polecam. I jakbym miała dać ocenę, to chyba no 10 na 10 leci, taki normalny enemies to lovers i no i polecam Wam, polecam, naprawdę spoko. Jak słyszałam u innej kobiety, która robiła recenzję, że widać, że to nie jest jej pierwsza książka. I ogólnie idę sobie, słucham sobie tego audiobooka, wchodzę na TikToka, a tam wiecie, co ja widzę na TikToku? Scrolluję. W Empiku do niedzieli, to była sobota, była promocja, nie wiem, czy dalej działa, więc możecie sprawdzić, ale była promocja, że dwie książki Julii Biel można kupić. Jedna będzie z kodem rabatowym Julia za darmo, czy coś takiego, że z bardzo dobrą przeceną, że te dwie książki Julii Biel, Christmas Love Story i Detox, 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 kupiłam za 32 zł 1 grosz. Chyba to działało tak, że można kupić te dwie książki i jedna będzie jakby za darmo. Te dwie książki też jedna będzie za darmo, albo dwie i jedna będzie za darmo. I ja się zdecydowałam kupić dwie i wiecie co? Nie żałuję, że je kupiłam, bo je chętnie przeczytam. Za niedługo jest Boże Urodzenie, więc właśnie będę czytać Christmas Love Story, bo naprawdę mi się bardzo podobało, jak czytała, jak nie czytała, tylko jak pisze Julia Biel, więc Wam szczerze mogę polecić od serduszka, bardzo mi się podobało. Oj, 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 please, nie pognij się. Okej, nie, nie. What? Wytnij kartkę z okładki i podziel się życzeniami z najbliższą osobą. Jesteś moją Christmas Love Story. No nieźle, nie widziałam tego, nie zobaczyłam. Tutaj takie. Widzicie, jeszcze wam Christmas Love Story pokażę. Tutaj jest po prostu tak. Niczego tu są recenzje jakieś. O! O! O tej książce jest w tej książce napisane, wam przeczytam. Ona jest dziewczyną jego najlepszego przyjaciela. Świąteczny vibe, walka o siebie, roller coaster emocji, second chances, przemiana bohatera, magia świąt. Coś tutaj jest? Tutaj jest, okej, Detox. Enemies to Lovers, wspólna współpraca, Small Town, malownicza Szkocja, złamane serca, nowy start, fake dating, hate to love, painful past. No i tu też są recenzje. No ogólnie mi się wydaje, że ja będę bardzo dobrze się bawić z książkami Julii Biel, co Wam też szczerze mogę polecić przeczytać jej książeczkę. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę.